Buenos dias. Camino de Santiago. Właśnie zaczęliśmy. piętnaście minut w drodze. Trochę w końcu coś widać. Za mną wschód słońca. Chyba. <laughs> I wszędzie pola. Compañeros, peregrinos. No. To buen camino. No, pierwszy dzień i nie najlepsza informacja. Pękła mi podeszwa. Co prawda w środku, nie na zewnątrz. Znaczy w środku, w sensie nie w środku buta, tylko w środku podeszwy. Trochę czuć, ale jakoś tam dojdziemy. To jeszcze tylko miesiąc. No i udało mi się, bo marzyłem, żeby zobaczyć ten, te pozostałości zamku, tą wieżę. Taki troszkę jak z Assassin's Creed'a. No. Kanał Kastylijski. No i wychodzi na to, że <clears throat> w tej miejscowości jesteśmy lokalną atrakcją.
Pokażę na następnym filmiku. O, się tutaj wszystkie stare dziadki zebrali i gdzie to idziecie, gdzie to idziecie. A ja sobie przyszedłem tutaj o do wodopojki napełnić butelkę, bo mam mały problem, bo w Hiszpanii każda butelka, każda firma to jest inna zakrętka i nie mam tylu przejściówek, żeby sobie podłączyć moją specjalną rurkę. No. Antonio, Antonio, compañero! To Antonio, yy, syn yy, Izydoro. Idę teraz na plac zabaw. Popat-, po-, posłucham sobie, co tam dziadki mówią, bo podobno dużo Polaków tutaj przyjeżdża uczyć się fryzjerstwa? Nie wiem, jakoś tak to zrozumiałem. E, dopytam później, bo tam trwa rozmowa i... <clears throat> Gdzie oni są? Gdzie oni są? Gdzie to, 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 gdzie to widać? O, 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 o. Zdaje się, że po trzydziestu, pff, prawie czterech kilometrach dotarliśmy do celu, ale nie mogę sobie przypomnieć, jak się nazywa ta miejscowość. I stoimy sobie tutaj przy kolejnym wodopoju. Świeża woda, chłodna, nie ma się co przejmować. W takim gaju, nie wiem, gdzie to będziemy spali, może między drzewami, w hamakach. No, w porządku. Trochę zmęczeni, trochę ciepło, ale daliśmy radę. No i o, i dotarliśmy do pierwszej albergi. Proszę bardzo, wejście główne. Zobaczymy, na razie siesta. Nikogo nie ma, nie otwiera, ale przyjdzie.
Tú dices que puede ser que no lo limpien.
No, a tak wygląda pierwsza alberga w środku.
Este es de la categoría como donde vamos a ir nosotros.
Tam są prysznice.
Creo que está mejor.
Nawet pójdę, zobaczę, bo jeszcze nie widziałem. <clears throat> O, tu się będzie prało, koszulki.
Estamos aquí.
No, baños. Muy bien. A teraz idziemy zobaczyć. A tak wyglądają pokoje. No nie jest najgorzej. A my śpimy w troszkę większym... O, patio, patio. Praleczka. Nie wiem, czy widać. O, typowo hiszpańskie patio. Czyli nic tam nie ma. I teraz tuśmy się wpisali do książki. O.
Mira, yo traigo esto ya para...
I.
Ah, mira. Mira qué cosa tiene la cocina. Aquí. Por si encuentras algo aquí.
Tak. Pieczątka jest, ale to nie będę pokazywał, bo nie. Strzelam focha. Muy grande cocina.
Sí, mira. Mira qué bonito.
Sí.
Very good, cocina.
Muy bien, muy bien.
Cocina.
Oho, ho.
Ay, ¿dónde está el frigorífico?
Water. Mira aquí.
Wino? <laughs>
Mira, te he dicho yo que tenía.
Esto es para meter los
No idę do sypialni naszej.
Aquí tenemos.
No, a ja będę spał tutaj. No i lekko się zaskoczyłem, bo jest praleczka, jest za darmo, a tutaj stoi płyn do płukania, płyn do prania w dużych ilościach. Na górze stoją też środki. No co będę prał ręcznie, jak jest za darmo, nie? dwadzieścia minut i będę czysty pielgrzym. Typowa gadka przy kawie. Ja przy herbacie. Rano była kawka. Wszyscy mówią o wszystkim i ledwo co słychać myśli.
A ja siedzę jak na tureckim kazaniu. Nie no, żartuję, coś rozumiem. Takie fajne miasteczko, właściwie wioseczka. I tu jest strasznie dużo, o kurde, wioseczek, które mają takie podcienie drewniane. Nie wiem, czy coś widać w ogóle. Bardzo to jest urokliwe. Może nie w nocy. Może jakieś zdjęcie. Bardzo fajna rzecz. Teraz. A po drugiej stronie troszkę nowsze. Przejdę tutaj. Ale też bardzo fajne. Można sobie przejść z knajpki do albergi. No i ratusz. Myślę, że ten dzwon nie będzie bił w nocy, bo... O, mam stopery. Portales, podcienie.
Mira, mira la, la esa.
Po, po naszemu podcienie.
Mira, mira.
Taka tu wioseczka.
Eh, soportales.
O Portales.
Pollo fiel.
Sí.
<laughs> Eh.
Amigos de Polonia.
<laughs>
Amigo Isidoro.
Soportales.
To troszkę nowsze.
Estamos en, en, en Cuenca de Campos.
Cuenta, Cuenca de Campos, sí.
Sí.
To, to taka to nazwa miejscowości.
Muy buen albergue.
Muy, a, sí, muy buena albergue. Inteligente duchas.
Sí.
Zaświeciłem wam światełko, ale nie wiem, czy coś więcej widać. I tu widać albergę pod łukiem. A ja to będę szedł spać. No więc dobranoc państwu.